Powiedz jeszcze raz kawaii.
Po polsku kawaii, po japońsku cio kawaii.
Marcin Łosik prywatnie.
Dobry wieczór.
Marcin, jesteś ekonomistą prywatnie.
Jestem muzykiem jazzowym, pianistą.
Jak to się stało, że zacząłeś grać na fortepianie? Pamiętasz swoje pierwsze kroki i co to było?
To ciężko tak odpowiedzieć jednym zdaniem. Ekonomistą jestem z wykształcenia, ale muzykiem byłem znacznie wcześniej, zanim stałem się ekonomistą.
W przedszkolu już planowałeś albo czułeś, że będziesz grał?
Znaczy tak się właśnie zastanawiam, czy kiedykolwiek wybierałem tą drogę, czy ta droga po prostu wybrała mnie. No zaczęło się bardzo klasycznie, od muzyki klasycznej, która była w moim domu rodzinnym.
Tata grał, mama grała, czy po prostu się słuchało muzyki?
Ojciec kochał muzykę, ojciec był melomanem, przepełnionym głęboką pasją do tego, co słuchał.
Pamiętasz, z czego lubił słuchać?
Ja pamiętam chór pielgrzymów Wagnera, dokładnie. Pamiętam Beethovena, sonaty, pamiętam tą całą klasykę, którą ojciec bardzo kochał i bardzo chciał grać, ale nie dano mu było jej grać. I to tak się poskładało, że kiedy ja się pojawiłem na tym świecie, w otoczeniu tych nut, no to zaczęło się sięgać po to. Wyglądało to w ten sposób, że w sumie dla ojca byłem jakimś rodzajem takiej żywej szafy grającej. Rzeczy, które on zawsze kochał, a teraz mógł usłyszeć przy mojej pomocy na żywo.
Tata próbował grać?
Tak, on się też uczył. A tak naprawdę to na samym początku zaczęło się od tego też, że pamiętam, że wcześniejsze pianino było u nas w domu. One zniknęło z tego domu, gdyż siostra mojego ojca postanowiła, że jej syna, mój kuzyn, będzie się uczył na pianinie, więc to piano uleciało od nas. Pamiętam, że wówczas w sercu mojego ojca pojawiła się pewna wyrwa i bardzo chciał, żeby instrument był jednak w domu i zaczęło się od takich <clears throat> maleńkich organek elektronicznych, które w latach 80. można było nabyć, które daleko odbiegają od tego, co można nazwać instrumentem dzisiaj.
Może chociaż stroiły.
<laughs> Ja tego prawie nie pamiętam. Ale takie najwcześniejsze wspomnienie właśnie to pamiętam, naprawdę byłem bardzo, bardzo mały i pamiętam, że te organy się pojawiły i tata próbował coś na nich grać i porzucił mi po prostu kolorowe nutki dla dzieciaków. Takie moje pierwsze wspomnienie, że ojciec mi tłumaczy, jak wygląda klucz wiolinowy i od jakiego dźwięku się zaczyna rysowanie klucza, że to jest dźwięk G i pokazuje mi go na klawiaturze, a potem mi tłumaczy, że wszystko co powyżej to wyżej, a wszystko co poniżej na klawiaturze to poniżej na pięciolinii.
Ale chciałeś tego?
Wtedy, w tym wieku, to dziecko jeszcze nie ma takich przemyśleń. To było dla mnie po prostu bardzo ciekawe i w jakimś sensie nie rozumiałem, w czym problem. W sensie, <laughs> że O co tyle krzyku z tą pięciolinią i z tą klawiaturą? Przecież to jest logiczne, że jak wyżej w zapisie nutowym, to wyżej na klawiaturze i niżej to niżej. Pamiętam, że właśnie pierwsze melodie udawało się w ten sposób grać i to szło mi bardzo gładko, bardzo łatwo wtedy.
Miałeś łatwość grania.
Chyba tak, to teraz tak mogę ocenić, że przychodziło to niezwykle łatwo. Potem był etap szkoły muzycznej na Głogowskiej pierwszego stopnia. <laughs> I to było też zabawne, dlatego że w szkole muzycznej wiadomo jest jakiś kanon nauczania, to jest jakaś literatura, którą dzieciaki uczą się. No a mój ojciec pasjonat w domu robił mi tak naprawdę program rozszerzony, gdyż te wszystkie nuty, które wcześniej wspomniałem, one zalegały. I te wszystkie piękne utwory, które ojciec tak kochał, znał z płyt winylowych, nagle mogliśmy te utwory odkrywać razem, przemierzać przez nie wspólnie. I to było po prostu dla mnie podróż w świat pełen marzeń.
Nie ciągnęło cię bardziej za okno na przykład, żeby pójść grać w piłkę, czy robiłeś to symultanicznie?
Oczywiście, że grałem w piłkę, no tak jak wszyscy w tamtym <laughs> czasie, stałem na bramce. <laughs> Pamiętam moją mamę, która mi mówiła, żebym nie stawał na bramce, bo wszystkie dzieci będą do mnie strzelać. No tak było. Ale jedno drugiemu nie przeczyło. To nie wyglądało tak moje dzieciństwo, że ja siedziałem w domu bite godziny i tukłem coś na klawiaturze. To było tak, że był jakiś materiał w szkole podstawowej zadany. Wiadomo, że się tego utworu uczyło, grało się, pracowało nad nim, a oprócz tego jeszcze wieczorami się grało w sonaty Beethovena chociażby, czy jakieś nokturny Chopina, rzeczy znacznie bardziej ambitne, bardziej rozwijające tak naprawdę dziecięcą wyobraźnię. I nawet jeśli w tamtych czasach jako dziecko nie posiadałem takiej techniki, żeby móc wszystko od razu zagrać, no to w taki sposób, jaki potrafiłem, no to umożliwiało mi to podróżowanie po tym muzycznym materiale. To było wspaniałe, naprawdę.
Sąsiedzi się nie burzyli? U mnie jest taki limit w domu. Powyżej 22 strzelają sąsiedzi, jeżeli ktoś na czymś gra.
W tamtych czasach to nie był żaden problem. Nie wiem, mieszkaliśmy wówczas na Wildzie, w kamienicy, na Wierzbęcicach pod numerem 10. Ja miałem to szczęście, że nigdy, ale to przenigdy żadni sąsiedzi nigdy nie wyrazili, nie powiedzieli jednego krzywego słowa. Dzisiaj, mieszkając w innych miejscach pod innymi adresami, muszę powiedzieć, że to wygląda zupełnie inaczej, ale być może to też wynika z tego, że dzisiaj gram po prostu inne rzeczy.
Czułeś się trochę naznaczony, bo z reguły rówieśnicy w czasach szkoły podstawowej słuchają czegoś innego niż sonat Beethovena.
Tak, mam do dzisiaj tych przyjaciół, mam do dzisiaj tych znajomych. Jeśli słuchają tego, to je serdecznie pozdrawiam. Pamiętam, jeden z moich przyjaciół słuchał Depeche Mode, drugi był zagorzałym metalowcem, więc Metallica. A ja grałem Chopina na przykład, czy Brahmsa, czy sięgałem po Prokofiewa i to był faktycznie potworny rozdźwięk, naprawdę. Dla takiego dzieciaka, który wychodzi z domu, który jest przepełniony sztuką, wchodzi w podwórko, które rządzi się innymi prawami, no to próba zrozumienia przez dzieciaki takiej muzyki jest praktycznie niemożliwa. Raczej to ocierało się o jakąś taką egzotykę dla nich i to głęboką.
U dziewczyn to były plusy czy minusy? Brahms.
<laughs> W tamtych czasach, kiedy biegało się w krótkich gaciach po podwórku, dziewczyn nie było w naszym środowisku, robili same chłopacy wtedy. To było bardzo wczesne dzieciństwo, podstawówkowe takie.
Skąd jazz się wziął u ciebie?
<laughs> Ja pamiętam, jak kiedyś tata pokazał mi taką małą płytę winylową. Pamiętam, że ona miała taką niebieską naklejkę i dla mojego ojca muzyka jazzowa to nie było nic szczególnego. On był zanurzony w głębokiej klasyce. I pamiętam, że próbował mi jednak wytłumaczyć ten temat, co to jest ten jazz, i powiedział, że jazz to takie synkopowanie. <laughs> Ja wtedy nie rozumiałem, o co mu chodzi i do dzisiaj nie rozumiem, o co mu chodzi tak naprawdę w tym temacie. Ale tak na poważnie, kiedy się wziął jazz, to by raczej trzeba było zapytać, skąd się w ogóle wzięła inna muzyka niż z kanonu klasycznego. To było tak, że ukończyłem pierwszy stopień szkoły muzycznej, byłem w liceum normalnym, takim regularnym, nie o profilu muzycznym. Nie kontynuowałem dalej drogi w liceum muzycznym. No i w tym normalnym liceum pojawili się nowi znajomi, którzy trzymali gitary elektryczne, gitary basowe, perkusja. Byli po prostu instrumentaliści z muzyki rozrywkowej, można tak to ująć. Graliśmy rocka wtedy wspólnie.
Pamiętasz, co to było?
Różnie, <laughs> różnie pamiętam. W późniejszym etapie już grania, no, pamiętam, że mieliśmy kolejne zespoły i graliśmy chociażby covery Bon Jovi czy covery Queena. Do dzisiaj uwielbiam tą literaturę muzyczną, to jest świetny kawał muzyki rockowej. To jest cudowna dla mnie sztuka. Natomiast wówczas, w tamtych czasach o jazzie też nie było mowy. No, pamiętam, że kiedyś przyszedł do mnie basista po jednej z prób i pytał mnie, czy oglądałem Jazz Jamboree. Ja nie pamiętam dokładnie, czy Jazz Jamboree, czy Warsaw Summer Jazz Days, coś w tym stylu. A ja pamiętam, że zdziwiłem się kompletnie, mówię, co? Co ty do mnie w ogóle? Jak tego można słuchać? Wówczas w życiu nie przypuszczałem, że moja podróż muzyczna w ogóle otrze się o muzykę jazzową, albo że będę dzisiaj pianistą jazzowym, dla którego to jest głęboki styl życia.
Tak się złożyło, że od jakiegoś czasu nie grasz sam, chociaż dzisiaj na koncercie zagrasz samodzielnie. W twoim graniu pojawili się też inni muzycy. Od jakiegoś czasu występujesz w trio. Ta przygoda zaczęła się dużo później.
2008 rok to jest moment założenia tria jazzowego, które jest w obecnym kształcie do dzisiaj. W pierwszym projekcie na perkusji grał Sławomir Tokłowicz, którego dzisiaj zastąpił Robert Rasz. Z Robertem gramy już od paru lat. Na kontrabasie niezmiennie Ksawery Wójciński.
Fortepian się nie zmienił.
<laughs> Fortepiany się zmieniają na każdym koncercie. <laughs> Tak, ale to trio jest dla mnie dużym szczęściem, naprawdę. To jest coś, co naprawdę muszę powiedzieć, że wyewoluowało przez te lata. Muszę powiedzieć, że tam jest dużo zgrania zespołowego.
Dałeś sobie czas na to, żeby to dojrzało, ta muzyka.
Cały czas dojrzewa. To jest tak naprawdę projekt na całe życie, tak myślę. Dla mnie w ogóle, jako dla pianisty jazzowego, projekt tria to jest idealny, idealny skład, dlatego że to jest takie rozwinięcie grania solo. I kiedy gra się w trio, tak naprawdę ma się zupełnie inne możliwości niż gra się solo. Muszę powiedzieć, że w tym przypadku muzycy, z którymi gram, to jest dla mnie wielkie szczęście i grając wspólnie muszę powiedzieć, że naprawdę docieramy się, szukamy nowych obszarów. Ci muzycy też ewoluują sami siebie. I to jest czasem tak, że spotykamy się po paru miesiącach razem i utwory, które graliśmy przedtem, brzmią już zupełnie inaczej. Dlatego, że oni są w innym miejscu, swoim umysłem i swoim sercem. Ja tak samo.
Domyślam się, że niełatwo znaleźć takich muzyków. Jeżeli się już ich znajdzie, to trzeba mieć plany na przyszłość. Co z wami będzie w najbliższym czasie? Wydaliście ostatnio płytę.
No tak, nagrywaliśmy płytę w zeszłym roku w Warszawie w studiach Polskiego Radia na Woronicza. Płyta ukazała się w tym roku w maju nakładem nowojorskiego wydawnictwa jazzowego Dot Time Records. Z tą płytą jest też ciekawa historia, dlatego że można ją dostać w Stanach Zjednoczonych, można ją dostać w Europie, w krajach azjatyckich, tak jak Japonia czy Korea Południowa, ale na razie w Polsce jej nie można dostać. Dlatego, że Dot Time Records nie ma podpisanej żadnej umowy z żadnym polskim dystrybutorem, który by fizycznie tą płytę dystrybuował na terenie Polski. Natomiast pracujemy nad tym, żeby taka dystrybucja się pojawiła.
Czy będzie można was usłyszeć w Polsce? Wiem, że na pewno w Bremie, na wiosnę.
Nie w Bremie, tylko w Zykę. To jest pod Bremą. To jest festiwal jazzowy, na który zostaliśmy ostatnio zaproszeni przez pewnego krytyka muzycznego. Będziemy grali obok Adama Bałdycha. To będzie w czerwcu. A wcześniej będziemy grali w Berlinie jakoś koło grudnia albo stycznia.
To nie aż tak daleko i czasowo, i kilometrowo.
Ja wszystkich zapraszam, bo wycieczka do Berlina jest bardzo wygodna z Poznania w dzisiejszych czasach. Będziemy grali w świetnym klubie jazzowym. Ten klub jazzowy nazywa się Biflet. Pamiętam ten klub sprzed wielu, wielu lat, kiedy byłem jako publiczność na jakimś wydarzeniu kulturalnym. Pamiętam, wówczas chodziło o jakąś koprodukcję filmu, który był realizowany przez środowisko polskie i niemieckie razem. Ale pamiętam atmosferę tego klubu. Ten klub jest kapitalny naprawdę, więc bardzo cieszę się, że z triem będziemy tam grać już niebawem.
W Piano House bez tria, samodzielnie, co zagrasz?
Dobre pytanie. To jest właśnie bardzo dobre pytanie. To jest tak naprawdę pytanie, na które bardzo trudno odpowiedzieć, dlatego że słowa nie są w stanie w pełni jak gdyby oddać abstrakcji muzyki. W moim przypadku jest tak, że kiedy mam ten komfort dotykania tworzywa, które tak bardzo kocham, w moim przypadku jest to fortepian. Jeśli ten fortepian jest naprawdę dobry, a wiem, że jest dobry, bo ten fortepian, który będę dzisiaj grał w Piano House, jest fortepianem naprawdę z wysokiej półki. No to jeśli te czynniki są spełnione, jeśli mogę w to tworzywo się zanurzyć bez reszty, no wówczas dzieją się rzeczy dla mnie nieokreślone. I rzeczy, które nie do końca mogę spreparować czy przewidzieć, dlatego trudno mi odpowiedzieć na to pytanie do końca. Oczywiście noszę w sobie pewne obszary, które wyjdą, ja to wiem, ale jak to będzie do samego końca, to trudno powiedzieć.
Co byś chciał, żeby twoja muzyka robiła z umysłami słuchaczy?
Nic bym nie chciał. <laughs> To jest właśnie sfera, którą trzeba pozostawić samej muzyce. Ja myślę, że muzyka mówi sama za siebie po prostu.